Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowanym fitoterapeutą. Chciałabym Państwu przedstawić, czym jest prowadzona przeze mnie wizyta online. Szanowni Państwo, dla kogo przede wszystkim jest ta wizyta online? Wizyta online jest wizytą, w której ja udzielam wsparcia w zakresie problemu osoby, która się do mnie zgłasza. Czyli jest ona dla osób, które nie chcą rozwodzić się nad innymi dolegliwościami swojego ciała lub po prostu takich nie mają. Chcą uzyskać pomocy tylko i wyłącznie w zakresie tego, co im w chwili obecnej dolega. I tym właśnie zajmuję się na wizytach online oraz na wizytach stacjonarnych. Wizyty online prowadzę w formie wideo rozmowy i mamy tutaj do wyboru Skype, Messenger i WhatsApp. No, są to takie najbardziej chyba powszechne kanały, które umożliwiają właśnie w całkiem dobrej jakości rozmowy wideo. Więc ja wcześniej po rozmowie z Państwem tworzę dla Państwa odpowiedni dokument z ziołolecznictwem dla Państwa, wysyłam to mailem, a następnie mamy wizytę online, na której omawiamy te zalecenia, które ja Państwu rozpisałam. Jeśli więc mają Państwo problemy ze zdrowiem i chcą Państwo uzyskać pomoc w tym zakresie, to zapraszam właśnie bardzo serdecznie na wizytę online.